Dzień dobry. Miło mi Państwa powitać w kolejnym odcinku Katalizatora Wiedzy. Dzisiaj piątek, przynajmniej z mojej perspektywy, to jest dzień, w którym przygotowywuję dla Państwa te materiały. I co by tutaj przy piątku opowiedzieć? Dzisiaj Simon Sinek i liderzy jedzą na końcu. Simon Sinek to z pewnością jedna z bardziej optymistycznych postaci i marek, które pojawiły się na rynku przemawiania i namawiania osób do różnych, ciekawych, innych zachowań niż zwyczajowo. Dlaczego mówię innych zachowań niż zwyczajowo? Bowiem optymizm, zdrowy optymizm, nie hurra optymizm i takie nasze nastawienie dawania zaufania, dawania tego kredytu, dobrej energii na samym początku nie zawsze jest dla nas takie oczywiste. Z reguły, gdy pojawiamy się w nowym środowisku pracy, jesteśmy pełni zapału, mamy motywację. Jednak ta motywacja z czasem potrafi zniknąć, ulotnić się. Jest wdrażany program jeden za drugim, jak odzyskać tą motywację, jak przygotować ludzi do potencjalnego zagrożenia wypaleniem zawodowym i tak dalej. Pytanie, czy my na pewno potrzebujemy tych wszystkich szkoleń, warsztatów i tak dalej, które tak do końca niewiele nam dawają? Bo zastanówmy się, po odbytym dwudniowym szkoleniu, co Państwu udało się zaimplementować u siebie. Po przeczytanej książce, jeżeli nie wybierzemy parę elementów, które nas naprawdę zachwyciły i chcemy to zrobić, to nasz mózg zapewne zostawi sobie kilka wartościowych treści, które on sam uzna za wartościowe, ponieważ w jakiś sposób z nich korzystamy na co dzień. Jeżeli na co dzień w naszym środowisku pracy dominuje tendencja, że zaczynamy dzień od kawy i narzekania, później mamy śniadanie i narzekanie, później chwila na lunch i narzekanie, a na końcu po ciężkim dniu pracy końcówka z narzekaniem. I pytanie, gdzie mamy znaleźć na samych tą energię do działania na następny dzień? Ile Państwa tak naprawdę kosztuje przeznaczenie konkretnych chwil na wymianę zdań, która tak naprawdę nie jest konstruktywna? Z reguły to jest narzekanie lub plotkowanie ciągle o tym samym, bez żadnych efektów. Co by było, gdybyśmy mieli możliwość coś konkretnego zrobić z jedną z tych sytuacji, na które narzekamy?
Byłoby pewnie ciekawie. Jednak zwyczajowo te informacje gdzieś tam albo pozostają tylko na poziomie rozmów pomiędzy pracownikami, kierownictwem lub czasem nawet zarządem i nie ma tutaj feedbacku, nie ma kompletnie przełożenia na działania, które mogłyby daną sytuację naprawić. Czasem zdarza się, że pracownicy starają się zasygnalizować te problemy, starają się rozmawiać, nawet pojawia się kierownictwo, które oficjalnie ogłasza, że chce tego wysłuchać. Jednak jeżeli nie ma zaufania, nie ma gotowości do odbioru tych informacji i do zrobienia czegoś konkretnego, to po jakimś czasie nikt już nie wierzy w dobre intencje, że faktycznie jakieś zmiany na lepsze mogą w tym miejscu nastąpić. Dzisiaj miałabym dla Pana lub Pani zadanie. Zadanie polega na tym, aby przez najbliższy tydzień spróbować przyłapać się na momentach, gdy zaczynamy bezproduktywnie narzekać, gdzie nasz przekaz, informacja nie jest konstruktywna, nie opiera się na faktach. To jest bardziej nasza frustracja, emocjonalna strona, która szuka jakiegoś ujścia, jak ta para, która robi buch i uch. I co dalej? Zawsze można spróbować sięgnąć po książkę Simona Sinka. Można zapisać się do jego grupy, można posłuchać jego wypowiedzi. Jednak wszystko, co Państwo robicie, a nie ma odzwierciedlenia w codzienności, wcześniej czy później zostanie przez nasz mózg wykasowane. Często skarżymy się, że nic się nie zmienia, że ciągle powielamy jako cała ludzkość te same wzorce. W przeszłości zmiany następowały wówczas, kiedy codzienność była na tyle uciążliwa, że osoby nią zainteresowane faktycznie każdego dnia akcentowały, żyły tą zmianą. Więc może po przeanalizowaniu, bez specjalnych aplikacji, ile czasu poświęcacie w danym tygodniu na narzekanie, warto się zastanowić, co moglibyście lepszego zrobić z tym czasem. Jeżeli wy nie narzekacie, ale przebywacie stale w środowisku, które narzeka, to czy macie możliwość zagrać wa-bank i powiedzieć na głos, że z klubu narzekających wy się po prostu wypisujecie Czy może wolicie stopniowo przekonywać swoje otoczenie, że byłoby lepiej, gdybyśmy spróbowali przez jakiś czas zastanowić się nad tym, co zrobić konstruktywnego, aby ten nasz dzień nie zaczynał się tylko jedynie od narzekań. Czasem traktujemy narzekanie jako coś całkowicie neutralnego, coś, co nam nie szkodzi. Jednak po dłuższym przebywaniu w środowisku, które tylko i wyłącznie skupia się na pasywności i bierności, czy uważacie, że to na pewno nie ma na Was wpływu? Będzie mi naprawdę miło, jeżeli się nad tym zastanowicie. Będzie mi też naprawdę miło, jeżeli się nad tym nie zastanowicie, bo tak naprawdę wszystko, co robimy i czasem chcemy tej akceptacji drugiej strony, ma wpływ na nasze życie. Dlatego zanim zrobicie coś tylko dla tego przysłowiowego lajka, nie tylko w mediach społecznościowych, może warto się zapytać, jak wy sami się w tej sytuacji czujecie i czy chcielibyście zrobić coś dla siebie i w efekcie dla innych, co przyniosłoby lepsze skutki na przyszłość. Simon Sinek w swojej książce bardzo dużo mówi o budowaniu zaufania, bardzo dużo mówi o liderach, którzy opiekują się swoimi pracownikami. Jednak pamiętajmy, że to jest kwestia równowagi. Lider, który daje energię, opiekuje się pracownikami i odpowiedzialni pracownicy, którzy tego nie wykorzystują, ale swoją pracą opiekują się swoim liderem. Brzmi jak bajka? Być może, jednak jeżeli my sami najpierw w coś nie uwierzymy, jeżeli my sami nie zastanowimy się, które elementy możemy wprowadzić, i nie chodzi tutaj o maksymalną ilość elementów, najlepiej wybrać jeden, dwa, ale faktycznie je wdrożymy i faktycznie będziemy nimi żyli każdego dnia. Po jakimś czasie macie Państwo argument, że jeżeli coś działa i się sprawdza, to może warto pójść krok dalej. Obecnie wiele mówimy o ochronie zwierząt, że traktujemy je niehumanitarnie. Pytanie, czy nasze miejsca pracy są humanitarne? Pytanie, na ile wy sami jako pracownicy sprawiacie, że wasze miejsce pracy jest miejscem, do którego warto przychodzić, jest miejscem, w którym buduje się zaufanie, jest miejscem, w którym można rozmawiać otwarcie i jest miejscem, w którym można coś wspólnie budować. I pamiętajcie, lider, choćby najwspanialszy, nie zmieni tego, co macie w swoich głowach. To jest wasza praca.
Dziękuję bardzo i życzę miłego piątku. Do widzenia.